Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wszystkich znaków stali The, The Light Seers Tarot na dwudziestego trzeciego listopada na nów Księżyca w Strzelcu. Tematem tego nowiu będzie mm, przyjrzenie się swoim przekonaniem, przekonaniom, wierzeń, czy są nasze, czy są zgodne z nami, wewnętrzna mądrość, wsłuchanie się w głos swojego serca, czego tak naprawdę pragniemy, ogólnie rozwój, wolność, zerwanie z ciążącymi nam umowami, tak, które no, są dla nas destrukcyjne, tak? Więc tutaj też zawsze można się też wycofać, tak? Jeżeli coś jest dla nas niekorzystne. Pamiętajmy o tym. Zobaczmy, co teraz tutaj będzie się chciało pokazać. Oczywiście najpierw energia ogólna, as mieczy, arcykapłan i sześć, sześć buław. A więc myślę, że fajna, dobra energia. Jakieś czy olśnienie, czy jakaś myśl, która będzie nas tutaj prowadziła. Też będzie to właśnie, no, arcy, ale mamy tutaj tego arcykapłana, więc wartości. Więc tutaj myślę, że właśnie te wartości będą miały znaczenie duże. No i sukces, tak? Więc ym, jakiś triumf, tak? Na, na jakimś y, tutaj, y, w jakimś obszarze się tutaj szykuje, więc myślę, że dobry, dobry, dobry będzie ten, ten nów, tak? Na jakieś właśnie załatwianie jakichś tematów, tak? Opartych o właśnie o wartości. Więc jeżeli coś takiego macie i macie tutaj właśnie, czujecie, że, że, że macie tą przewodnią myśl, to myślę, że warto się jej trzymać, tak? I jeszcze, tak jak powiedziałam, też przyjrzeć się tutaj tym wartościom, tak? Czy one są zgodne z Wami? Jeżeli będą zgodne z Wami, to myślę, że tutaj będzie właśnie sukces, jeżeli będzie ta spójność. Dobrze, a teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało Dla, u poszczególnych znaków zodiaku. Oczywiście tradycyjnie zaczynamy od baranków. Baranki trzy buławy, byki pięć buław, bliźnięta mają słońce, raki królową mieczy, lwy siedem mieczy i panny dziewięć kielichów, wagi cesarzową, skorpiony arcykapłana, nie arcykapłana, tylko cesarza, strzelce mają asa buław, koziorożce pazia buław, wodniki królową buław i ryby przepiękną też energię, asa kielichów. Więc myślę, że tutaj jest fajna energia. Ja jednak to troszeczkę obsunę, bo widzę, że tutaj to będzie lepiej, tak wyglądało, jeżeli to przesuniemy troszeczkę w dół. Dobrze, super. A więc świetnie. Zaczynamy od baranków. Baranki y, trzy buławy. E, więc tak jak mówię, dobry czas, że na przyciąganie tego, czego pragniecie. Myślę, że w tej konfiguracji tutaj uda Wam się y, przyciągnąć y, właśnie y, to coś tak, czego, czego pragniecie, tak? Więc myślę, że to będzie dla Was y, dobry czas. Tylko tak jak powiedziałam, y, jeżeli macie jakąś myśl, tak przewodnią, y, żeby ona była w oparciu o Wasze wartości i myślę, że uda Wam się po prostu to zrealizować. Więc tutaj baranki bardzo dobrze. Byki. Byki też fajna energia, chociaż tutaj no, będzie, będzie trochę tarć, tak? Ale tutaj y, też nie ma co dobierać, ponieważ jest to naprawdę dobra energia. Może zobaczycie coś z innej perspektywy. Może nie będzie w stu procentach tak, jak Wy chcieliście, że będzie tutaj trzeba iść na jakiś kompromis, ale summa summarum też osiągniecie, myślę, że sukces, tak? I też może to poszerzyć Wasze horyzonty. Następnie mamy bliźnięta. Bliźnięta mogą wyraźnie coś widzieć, mogą mieć bardzo dużo energii, więc może Was tutaj nawet rozpalać to wszystko. No ważne, żebyście się nie spalili w tym, więc uważajcie, trochę schładzajcie się, ale też jakby jest to bardzo mm, sprzyjająca energia, tym bardziej, że słońce też jakieś inne osłabia, negatywne, więc tutaj y, mówię, wyraźnie coś widzicie i myślę, że do tego Do tego sukcesu idziecie naprawdę dużymi krokami, tylko trochę uważajcie, tak, żeby, żeby trochę się hamować, tak, w tych działaniach, bo tu naprawdę jest strasznie dużo tego, tego ognia, żeby kogoś nie poparzyć ani, ani siebie w tym całym procesie. Dobrze. Następnie mamy raki. Raki mają tutaj królową mieczy. Więc myślę, że też bardzo sprzyjająca energia, ponieważ tutaj ta królowa mieczy też tak na zimno, na spokojnie. Też myślę, że jakieś wnioski tutaj wyciąga, więc myślę, że tutaj bardzo zrównoważona taka energia. No może jest dużo, tak jak mówię, na poziomie tego umysłu bardzo dużo się dzieje, tak. Dobrze byłoby może, żeby troszeczkę zrównoważyć to właśnie też sercem, ale myślę, że, że dobra, dobra energia, więc myślę, że ten miecz w rękach królowej mieczy jest jak najbardziej, yy, jak najbardziej yy, okej. Następnie mamy tutaj yy, lwy. Lwy mają siedem mieczy, więc tak, albo jakiś sprytny pomysł właśnie i coś tutaj Wam się eureka, coś Wam się objawi, tak, i bardzo fajnie. To jest jedna wersja. No druga wersja, że coś tutaj będziecie kombinować, tak, bo sukces też można odnieść. Ta sześć buław też o tym oczywiście mówi, no ale nie zawsze, no to się mówi tak, żeby, żeby nie po trupach, tak, żeby to właśnie było w jakiś taki yy, yy, uczciwy sposób, tak? Więc tutaj na to bym uważała, więc no, jest to dobra energia, więc wykorzystajmy ją właśnie w taki sposób, a nie inny. Wykorzystajcie ją. E, dobrze, następnie, mm, bo taki sukces właśnie, który mm, osiągamy jakimś, y, jakimś takim no niefajnym zachowaniem, tak? No to, to później to jest krótkofalowe i po prostu no później to, to, to wychodzi, tak? Więc tak jak powiedziałam, jeżeli wpadacie na jakiś fajny, fajny pomysł, niekonwencjonalny, jak najbardziej, tak? A jeżeli właśnie tu coś y, chcielibyście zakombinować, no to jednak tutaj zastanówcie się, jak to będzie wyglądało właśnie długoterminowo. Następnie mamy panny. Panny mają dziewięć kielichów, więc tutaj powiedziałabym, że dobre macie podstawy, takie emocjonalne. No może Wam brakować oczywiście tego dziesiątego kielicha, więc też zależy, jaki tutaj jaki tu proces zachodzi, może ten dziesiąty kielich uda Wam się zdobyć, ale jest tutaj zadowolenie, jest tutaj taka sytość ogólnie, dobrostan taki, więc myślę, że, że będzie fajnie, ok. I też te, ten miecz tutaj, też te kielichy myślę, że tutaj to zrównoważą, więc fajnie. Wagi, wagi mają też super energię, mają tutaj cesarzową, powiedziałabym, że świetna energia, tak? Więc tutaj myślę, że i w tych będziecie też szeroko patrzeć na swoje bezpieczeństwo, może się też i poprawić i też na bezpieczeństwo swoje, innych, waszego otoczenia najbliższego. Więc myślę, że tutaj będzie takie szersze spojrzenie na ten temat i więcej dla większej ilości też osób tutaj myślę, że, że, że to przyniesie dobre efekty, tak? Więc tutaj ogólny taki fajny stan obfitości, tak? Ona jest, ta cesarzowa, jest tą obfitością, tym, tą kreatywnością otoczona, tak? Więc bardzo piękna tutaj u Was energia. Następnie mamy Skorpiona. Skorpion ma cesarza. Oczywiście też jest to dobra bardzo energia. Oczywiście jeżeli ten cesarz też bierze pod uwagę właśnie innych ludzi, więc tutaj takie jest tylko taka uwaga, tak? Żebyście no, nie chcieli przeforsować tylko to, na czym Wam zależy, tak? Tak jak mówiłam tutaj u lwów, tak? Więc ta energia może być bardzo fajnie wykorzystana, tak? Tworzenie nowych struktur i to może wszystko się udać z wielkim sukcesem, tak? Ale też jeżeli nie będziemy, nie będziecie narzucać to innym osobom, tak? Ponieważ to możecie osiągnąć sukces, ale no może to się innym no, nie podobać, tak? Więc tutaj uwzględniłabym też inne osoby w tym, tak? Dobrze. Ale też bardzo fajna energia i też może uporządkować Wam. Następnie mamy strzelce. Strzelce mają asa buław. Też tutaj tak tego ognia jest sporo, ale myślę, że też jakby ten sukces, cały, cały, cały ten proces może Was bardzo uskrzydlić, może Wam dać dużo radości. Też myślę, że jakieś nowe horyzonty się też przed Wami otworzą, więc to jeszcze może zaowocować czymś w przyszłości, tak? Coś tutaj jeszcze nowego, obiecującego jest u Was, więc też przepięknie.
Następnie mamy, y, mamy koziorożca. Koziorożec też ma bardzo fajną energię, właśnie troszeczkę takiej delikatnej, spontanicznej, ale bardzo radosnej, y, właśnie takiego dziecka, które cieszy się, tak, jak dostało właśnie jakąś fajną nową zabawkę. Więc jest tej, tej lekkości tutaj. Ja myślę, że przy tym arcykapłanie bardzo się przyda i troszeczkę się zrównoważy, tak, że jest właśnie ten element takiej delikatności, wdzięczności i chęci właśnie poznawania z taką lekkością. Więc myślę, że będzie to sprawiało też Wam naprawdę dużo, dużo radości i też będziecie chcieli, będziemy chcieli więcej, więcej, więcej poznawać, doświadczać, więc świetna energia. Wodniki mają też podobną energię, ale już tutaj na wyższym poziomie, bo tutaj już y, też kreowanie, pociąganie innych za sobą, tak? Więc też dużo radości, y, też dużo ognia, też myślę, że to będzie Wam sprawiało y, frajdę wielką, ale tak jak powiedziałam, tu jest też, tu już jest element też pociągania innych ludzi, zarażania tą swoją energią. Więc tutaj z tą szóstką buław naprawdę możecie być podziwiani, możecie być naśladowani, więc też super czas, super energia dla wodników. Ryby, ryby mają też y, bardzo ciekawą energię, mają y, asa kielichów, czyli też otwartość tego serca, otwartość na cały proces, więc też bardzo fajnie, bo tutaj ten arcykapłan zostaje troszeczkę też złagodzony, ten as mieczy, że myślę, że to, co będziecie robić, to też z taką miłością, tak? Miłością do siebie, do innych ludzi, że tutaj naprawdę ten sukces będzie taki czysty i szczery, bym powiedziała, tak? Że, że tutaj to wszystko też w zgodzie z Waszym sercem, tak? Z otwartością Waszego serca. Więc też tutaj macie naprawdę mm, przepiękną, przepiękną energię. Więc myślę, że ogólnie jest to bardzo dobre czytanie dla wszystkich znaków. Tak naprawdę to no, nie dobieraliśmy tu już nigdzie, tak? No tutaj, tak jak powiedziałam wcześniej, lwy i skorpiony muszą troszeczkę uważać, oczywiście bliźnięta też, tak? Żeby tu się nie spalić, żeby kogoś nie poparzyć, tak? Żeby też tutaj, y, y, żeby to nie było takie właśnie, takie taki sukces trochę po, po trupach, tak? To jakby tu trzeba troszeczkę uważać, balansować, ale to są bardzo dobre energie, tylko właśnie w którą stronę, jak będziemy z nich korzystać. Ale ogólnie myślę, że ten nów księżyca w Strzelcu jest bardzo korzystny dla wszystkich. Tak wygląda czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. E, oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!